Szok i niedowierzanie. Człowiek od y, parkingów, od miejsc parkingowych. W kieszeni ma cały sztapel mandatów w foliach. Przegląda sobie to. Próbował komuś włożyć taki mandat za szybę, gdzie samochód nie stał w miejscu wyznaczonym do parkowania. Zwróciłem uwagę, żeby tam tego nie robił. Słuchajcie, pochował to do kieszeni. Obecnie teraz w kieszeni mandatów ostro dużo. Zwracam mu uwagę, a on po prostu wyciąga z kieszeni i to wyrzuca na ziemię. W internecie to zaraz będzie. Ten pan to wyrzucił, żebyście wiedzieli. Tak trochę przybliżę, żebyście wiedzieli, co wyrzucił. Wezwanie numer taki wyrzucił. A teraz coś pokażę a propos tej maszynki. Słuchajcie, idę w tą ulicę i coś wam pokażę. Do czego służy taki parkometr? Do opłaty za miejsce parkingowe. Opłacamy miejsce wtedy, kiedy jest znak pionowy i znak poziomy. Są to miejsca wyznaczone, za które można brać opłatę. To są miejsca wyznaczone liniami na ziemi, zgodnie z prawem. Wtedy można pobierać opłatę za takie miejsce. Czyli wyjaśniłem, tam jest parkometr, są miejsca wyznaczone, a teraz przejdę na tą ulicę równoległą. I doszedłem na tą ulicę, gdzie też jest oznaczenie parkowania. I teraz Wam coś pokażę. Jeżeli jest znak tego typu, to to jest oznaczenie pionowe, a poziome to są paski. To są linie, które powinny być wymalowane i wtedy jest możliwość pobierania za wyznaczone miejsce parkingowe opłaty. Tu nie ma wyznaczonych miejsc parkingowych, więc tu nie ma zgodności z prawem i nie należy przyjmować żadnych tu mandatów. Żadnych. Nie ma tu takiego czegoś jak wyznaczone miejsca parkingowe. Kolejne, kolejne miejsce, gdzie nie ma wyznaczonych miejsc parkingowych. Nie ma tutaj żadnych linii poziomych, więc miejsca nie są wyznaczone. Tak jak w Krakowie zostały wszystkie mandaty umorzone, ponieważ są wystawione nielegalnie. Musi być wyznaczone miejsce poziomo, pionowo i wtedy można używać takiej maszynki, żeby opłacać miejsce wyznaczone, a jeżeli miejsce jest niewyznaczone, nie można pobierać opłaty i nie można wystawiać mandatu. Także dla wszystkich kierujących, żebyście wiedzieli, mam pojazd, proszę bardzo. Niezgodnie z przepisami wyznaczony, nie ma miejsca wyznaczonego, więc nie można brać opłaty, więc nie można wkładać mandatu. To jest bardzo proste. Więc na tej ulicy Nie ma wyznaczonych miejsc do parkowania, więc nie można ich opłacać, więc nie można też dawać mandatów za źle, złe parkowanie, bo nie ma miejsc wyznaczonych zgodnie z prawem. A jeżeli samochody stoją niezgodnie z prawem, to wystarczy zadzwonić do Straży Miejskiej lub ewentualnie odpowiednie służby same się tym zainteresują, ale nie może być taka sytuacja, że Gdański Zarząd Dróg i Zieleni wydaje mandaty bezprawnie. W Krakowie wszystkie mandaty zostały anulowane z racji tego, że źle zostały wyznaczone miejsca parkingowe. Tu trzeba wyznaczyć porządnie miejsca parkingowe, wtedy się brać za opłaty. Także informuję wszystkich mieszkańców i kierowców, za miejsca zgodnie z przepisami wyznaczone należy płacić za miejsce parkingowe. Jeżeli są tak jak tutaj, niewidoczne, bo tu nie ma miejsc wyznaczonych, nie ma linii wyraźnych, jest to wszystko wypłowiałe, więc nie należy przyjmować mandatów za parkowanie w źle wyznaczonych miejscach parkingowych. Jeżeli miasto wyznaczy porządnie miejsca parkingowe, to proszę bardzo, niech wtedy kasuje kierowców za miejsca parkingowe. Tak samo wtedy, jeżeli ktoś nie zapłaci, proszę mu wkładać mandaty. I te mandaty też powinny być zgodnie z przepisami polskimi dostarczane do kierowców. Wkładanie za wycieraczkę to nie jest żadne dostarczenie. To sobie każdy może wyciągnąć i nie wie, że był mandat. Więc to wszystko jest tutaj w Gdańsku z tym parkowaniem. Ja powiem tak, no szereg nieprawidłowości. I teraz kolejna ciekawostka. Tu nie wolno parkować, bo jest ogródek gastronomiczny. Tu nie wolno parkować, bo został wynajęty teren pod działalność gospodarczą jak ogródek gastronomiczny. Tu też nie wolno parkować, bo została pobrana opłata za zajęcie pasa ruchu drogowego. Wiecie co? Tu też nie wolno parkować, bo została pobrana opłata za te wszystkie metry, czyli zajęcie pasa ruchu drogowego. A teraz pójdę w tą stronę. I przedostałem się z Długiego Targu, ulica Piwna, Chlebnicka. Tutaj mieszkają mieszkańcy, zazwyczaj seniorzy, którzy od wielu, wielu lat mieszkają w Śródmieściu. I słuchajcie, wielu z tych seniorów ma jakieś autka, pojazdy, żeby się przedostać do lekarza i w inne miejsca. Miasto postanowiło zrobić prezent i wyznaczyć miejsca parkingowe.
Znak pionowy, znaki poziome są wypłowiałe, ale są jeszcze widoczne. Więc tutaj ludzie popłacili sobie abonamenty za możliwość parkowania. Więc to miejsce zostało już wydzierżawione. Każdy z pojazdów ma taką fioletową nalepkę <coughs> i w takich miejscach stoją pojazdy. Więc jeszcze raz. Tu mamy porządnie wyznaczone poziomymi i pionowymi miejsca parkingowe, za które należy pobierać opłaty. Jeżeli ktoś stoi w miejscach niewyznaczonych, to już się inna służba z tym zajmuje. Ja tylko tak powiem. Jeżeli są parkometry, to parkometry są po to, żeby płacić za miejsce wyznaczone do, parko- do parkowania. Jeżeli tutaj mieszkańcy wykupili winety, to już wydzierżawili to miejsce. I to mamy tak samo porządnie wyznaczone miejsca parkingowe, które są już wydzierżawione na zasadzie opłaty abonamentowej przez mieszkańców. Czyli miejsca zostały już wydzierżawione. I ja ostrzegam, jeżeli te miejsca zostaną ponownie wydzierżawione na czas letni i ludzie, którzy popłacili już abonament za cały rok, by, by parkować w miejscach wyznaczonych, nie jest zgodnym z prawem, żeby znowu wydzierżawić te miejsca już wydzierżawione, ponownie je wydzierżawić na działalności gospodarcze pod tytułem ogródki gastronomiczne. Mieszkańcy mi wiele razy mówią, że nie mają gdzie i jak parkować, mimo wykupionych abonamentów, czyli dokonania opłaty za miejsce do parkowania. I żeby nie było zdziwienia, jeżeli te grunty zostaną jeszcze raz w tym roku wynajęte podwójnie znowu przez miasto, ja osobiście zgłoszę sprawę do prokuratury z celem sprawdzenia wszystkich lat do, do tyłu. Albo jest to miejsce parkingowe już wydzierżawione, albo dwa razy są te grunty wydzierżawiane, więc wtedy się trzeba z tego wytłumaczyć. A ja miasto szanowne i tą całą instytucję od parkowania, to proszę o, proszę, zajęcia się takimi rzeczami jak gołe słupki stojące, krzywe słupki stojące, oznaczenie porządnie miejsc parkingowych pionowo i poziomo, by wszyscy kierowcy i mieszkańcy wiedzieli, jak mają się zachowywać. Tak samo proszę odpowiedzialnych za wystawianie mandatów, by te mandaty były zgodnie z prawem Dostarczane do kierowców. To nie jest normalne, że ja widzę młodzież, która idzie i wyciąga za wycieraczek wszystkie po kolei mandaty. To jak ci kierowcy mogą wiedzieć, że ktoś sobie szedł dowcip robił i wyciągał wszystkie karteczki? W jaki sposób kierowca ma wiedzieć, że jest ukarany? Dostaje później wezwanie z dodatkową opłatą, znowu niezgodne z prawem. I co do parkometrów. Parkomatów, parkometrów. Ja bym prosił jednak, żeby to było czyste. To każdy dotyka, każdy dotyka i jest to wypalcowane. Proszę. Ja bym tego nie dotykał. Ja bym to po prostu nie tykał. Mogę się zarazić nie wiadomo czym i od kogo. Jest zagrożenie dla życia i zdrowia. To jest tak brudne i wszystkie parkometry są tak brudne. Proszę się nie zarażać. W internecie to zaraz będzie.
A se zrób.
Ten pan to wyrzucił, żebyście wiedzieli. Tak trochę przybliżę, żebyście wiedzieli, co wyrzucił. Wezwanie numer taki wyrzucił. Także uwaga na pracowników, którzy próbują wstawić nielegalnie mandaty, a tak naprawdę wkładają to za szybę, za wycieraczkę, robią zdjęcie, a potem sobie wyciągają to za wycieraczki i chowają do kieszonki, a jak im się zwraca uwagę, to to wyrzucają na ziemię.